Siema! Z tej strony Zubek, witajcie w kolejnym odcinku z Pokemon Xenoverse. Możliwe, że w ostatnim. Nie wykluczam, że mogę w dzisiejszym odcinku po prostu całą grę przejść i po prostu go podzielę na dwie części. Albo jak poprzedni odcinek, znaczy przedpoprzedni odcinek, zrobię dwudziestosześciominutowy i po prostu go wrzucę. I dzisiaj lecimy do góry Zodiaku i tam się zmierzymy z czterema kardynałami. I oczywiście się można domyślić, że czterech, no nie bez powodu jest ich czterech. Najprawdopodobniej jest ich czterech, bo mają być czymś na wzór właśnie Elite Four. A jeśli nie, no to okej, będę... Będę w dużym szoku. Ogólnie możecie się zastanawiać, czy będę nagrywał coś w stylu łapania legend w tej grze. Chyba. <laughs> Nie wiem. Może zrobię coś takiego, takie bonusowe odcinki z łapania jakichś legend konkretnych. Nie mówię, że to będę robił, ale możliwe, że to będę robił. A sobie będziemy chodzili tam, łapali jakieś legendy śmieszne. Tu mam jakieś takie przejście niby. Route jedenaście, tak. Ojciec nam mówi właśnie, że to tędy, że do góry Zodiaku to drogą jedenaście, która jest na południe od Vega City. To tędy mam iść. Boże, a przeciwnicy dalej mają czterdzieści siedem. Ktoś mi pisał, nie pamiętam już kto, że czempion ma siedemdziesiąty poziom, więc no... Okej, chyba jestem na miejscu. Teraz się będę musiał spiąć na tą górę Zodiaku i ta góra Zodiaku pewnie będzie czymś na wzór Victory Road. A dlatego, że to jest, kurde, fangame, to ten Victory Road pewnie będzie trudny. To czemu by nie? Spodziewam się dużej ilości walk. To chyba już to mówiłem, ale tak ubóstwiam to w tym fangame'ie, że można sobie kupić e, wszystkie efery, eliksiry i tak dalej. To jest tak dobra zmiana. To, nie, czyli Góra Zodiaku nie jest Victory Road? Czyli Góra Zodiaku jest jakby ligą samą w sobie? I guess tak to mi się wydaje, że musi wyglądać. Okej, jakieś miasteczko, Bol Bolearis, jakoś tak. I ona tam mieszka. Nie wiem, wygląda, jakby była jakimś jednym z czterech właśnie kardynałów. Każda ścieżka będzie prowadziła do jakiegoś gówna. Bo czemu by nie? To jest niby Poké Center, więc pewnie na prawo muszę pójść, ale kusi! Ja jak widzę, że jest parę ścieżek, to mnie kusi pójść przez wszystkie. To to jak już teraz jest Victory Road, no to można... Nie będę już dzielił tego odcinka na dwie części. Od razu wrzucę już cały odcinek, gdzie robię i Victory Road, i Ligę. A ogólnie nauczyłem y, Shulonga Rain Dance'a, bo znam, że w sumie Hydro, y, Hydro Pompy i tak nie będę jakoś mocno używał. A Rain Dance się może przydać na jakiegoś Thundera czy coś. Którego nie mam w sumie. Nikt nie ma Thundera z moich monów. Tutaj mamy prostą drogę. No to jest chyba końcówka. To musi być końcówka, nie ma trenerów. Wait for me. O nie! Serio? O ty szmato. Czemu ja jestem taki overleveled? Proszę. Ja już nie chcę. Jest ten Shulong, który ma staty prawie pseudo-legendy. Też patrz na hita. Jak wszyscy. O Jezu, jeszcze nie ten atak użyłem. A chuj, dobra. Będzie klimatycznie, pokonam naszą rywalkę w deszczu. To jest idealne, co mogę zrobić. No tak, nie mam P P. No to surfem go dobiję.
Jeszcze krycik. No słuchaj, szmato. No wybacz, że mam pseudo-legendę. Nic ci nie zrobię, jeszcze że jestem piętnaście leveli wyżej od ciebie. Ta gra została skonstruowana. W drodze tutaj znalazła kolejnego X-Mona, czyli X-Pikachu. To jest inny i on jest jakiś czarny. Chyba dziwnie to zabrzmiało, ale wiecie, o co chodzi. Znaczy czarny, szary jest. Góra Zodiaku, jesteśmy na jej szczycie. W końcu. Pokaż mi tego Pikachu. Typu Sound jest. Pikachu on ewoluuje jakoś. Ona w sumie miała tylko Pikachu. Może ewoluuje, tylko po prostu jej nie dali ewolucji, bo to miałby ewoluować. Po co, nie wiem. Po co miałby być silniejszy? Ja nie widzę sensu na przykład w tym. A dawaj w chuj kurwa Furry Story. Mam prawie pięćset tysięcy. Stać mnie. Zawsze chciałem to powiedzieć. Stać mnie. Mhm. Wydaje mi się, że można pójść. No to lecimy w takim razie na ligę. Najwyżej albo to widzicie w tym samym odcinku, albo w drugim, nie wiem. Once you enter, you can never use a Pokemon Center or stock up any kind of item. Bo jeszcze nie. Teraz sobie zróbmy save'a. Oho, długa tra... Wiecie co ja zrobię? Wiecie co ja zrobię? Włączę speed upa. I tak był w chuj mały. Okej, Boże, dłuższy... Dłuższej trasy się nie dało, naprawdę. Okej, tędy nie mogę przejść. Psychiczny kardynał chyba. A to jest ten kardynał z tej wioski. Tego spotkaliśmy Rutę, tak? Ruta chyba się nazywał. Dobra. Nie wiem, no po tych latających kamieniach się domyślam, że jest typu Psychic. No pokaż mi. Kardynał Czuła. Sigilyph, dokładnie. sześćdziesiąty poziom. No w sumie to champion może mieć te siedemdziesiąt, jak to pisał ktoś. Prawda, problem mogę mieć z P P. No Jezu, oczywiście mnie sflinczował. To wyleczy się na połowie H P? To oni tak robią? Okej. Myślałem, że na połowie H P się nie leczy. No ale co ja mogę wiedzieć? Tapu Fini? Uuu, o kurde. Tego też się nie spodziewałem. Tego też się nie spodziewałem, kurwa Maciego, tego pierdolona. Uuu, to jest jakaś inna Tapu Fini. To są regionalne tapu... Te? Tapu? O kurna, tego się akurat nie spodziewałem. Okej, nie jest super efektywny Night Slash. Bije z Dark Pulsa. Chyba jest Psychic Dark. No bo musi być Psychic w takim, no musi być. Top jest specjalistą najprawdopodobniej w Psychic, więc ona też musi być Psychic. Bo Dark Pulse pewnie Flinch. A nie było Flincha, ja pierdzielę, ja w szoku jestem. Idola to ja Shulongiem pokonam. Teraz to bym ją z... Ja bym chyba jego cały team z Shulongiem rozwalił. Mam być szczery. Inne biura. Nie biura. Nie bura. Dobra, surf. No i pyk, łatwiutko. No i S. By to się teraz otworzyło dokładnie. Dłuższych ścieżek się nie dało, naprawdę. Między każdym będzie taka długa trasa. Okej, lodowy chyba. Też może tylko sceneria jest lodowa, a chłop będzie ognisty. Nie no, będzie lodowy. No to jest ta, dobra. Jak coś czułem, że to ta będzie. Że ona właśnie, że ona właśnie będzie jakimś kardynałem. Ale że lodowym? No w sumie wygląda, jakby była typu lodowego. Mm, dobra. No to jak jest typu lodowego, no to wiadomo, że Electabursta wystawię, no bo Electaburst i Hercules będą tu najlepsze. Będą najlepsi. Avalugg, okej. Avalugg jest dosyć w chuj tanki, więc może przetrwać Flamethrower, ale raczej nie powinien.
Tak. No jednak mam duży specatak, jeszcze Charcoal, Stab, no, Vertic, kolejny Flamethrower. Wydaje mi się, że w sumie ona nie powinna mi jakichś większych problemów stawić. No też będzie miał jakiegoś tapu, tym razem lodowego. Okej, on w takim razie jest chyba też ognisty. Nie ma surfa. Leczyła się. Ta się też powinna wyleczyć. Tak, dobra. Użyła już dwa full, full restore, bo zwykle właśnie z tego co kojarzę, to chyba właśnie każdy z członków ma dwa restore. No przynajmniej tak w oryginałach było zawsze. Albo nie, chyba w oryginałach było po jednym. Ale dobra, nieważne. To nie jest ważne akurat. No, kogo teraz? Walrein. Okej, Walreina to ja muszę spróbować Thunderboltem. A tych też czułem, że przeżyję. A dobra, Ice Beamem użył debil. Ja tu się kurwa spodziewałem jakiegoś surfa, Hydropompę, nie wiem, Hydrocannon, a to kurwa Ice Beam. Ognistego Pokemona. Nie wiem, mi tam pasuje na przykład. Tapu Lele, tak, tu każdy ma swojego własnego oryginalnego tapu pod jakimś typem. To być lodowy, tak? Uuu, okej, zajebista. Ej, zajebista jest. Chuj mi się podoba ta Tapu Lele. O. O, zginęła. <laughs> Dobra, zamknij się i tak mi już nie powiesz więcej. Wiecie, epicka muzyka, kurwa, ostatecznie na starcie jakieś, ja tu chodzę, kurwa, jednym Pokemonem one-shotuję w każdego, wiecie o co chodzi. Tylko te ścieżki mi naprawdę wkur... Mogę chociaż... F... Nie mogę sobie, kurwa, deskorolki wziąć. Po co mi, żebym sobie mógł szybciej przejść te trasy? Przecież naprawdę się nie musi robić tak długiej, długich tych tras. Ground albo fire. To będzie typu gra... Albo wodny. A to jest on. A nie, to jest... Okej, tam jest jakieś jajko, to będzie latający jednak. Nie, jak latający to ja w sumie mogę zostać tym. Elektroburstem. Dobra, zamknij dupę, graj. Znaczy walcz. Chyba Skarmory. W sumie zajebiście. Flamethrowerem cię spalał. Bo pewnie chciał Spikes użyć. No a ty kurwa debilu. A i tak użył. Jednak nie jest debilem. No dobra, teraz się wyleczy. Dalej przeżyje na Sturdim. Dalej się wyleczy. Dalej przeżyje na Sturdim. Według mnie trochę Sturdy chujowo działa. Według mnie Sturdy powinno działać tak, że jak już, już, jak już zadziała Sturdy, to on jest włączone. To jakby już drugi raz nie może się włączyć Sturdy, ale no kurwa nie wiem. Nie znam się, okej. A to jest Braviary. Dobra, pomyliłem z tym, z Mandibuzem. Tapu Koko. Tapu Koko jako latający. Okej, w sumie się jakoś za dużo nie zmienił. Czy fajny jest, ale chyba wolę oryginalnego Tapu Koko. Tapu Fini wolałem oryginalną, Tapu Lele wolę tą tutaj, a Tapu Koko to w sumie, no, w sumie też jest spoko. Dobra, jednak na równi jest okej. Nie jest ani lepszy, ani gorszy, jest na równi ze zwykłym tym. I już ostatni jeszcze? No, Harok z Drizzlem? A Thunder pewnie. No, nic ci to nie da, jakiś Thunder. Hm. Bo ciekawe w ogóle, kto będzie czempionem. Co będzie na wzór czempiona tutaj? Bo kardynałowie są tymi. Elite Four, więc... Chyba że ten Luxfon. Okej, magma jest jakaś, to pewnie ognisty będzie teraz. Albo duchowy, albo jednak Fire. A nie, Fire jednak, okej. O, to ten! Był kardynałem? Mógł być kardynałem, może tak powiedział, nie wiem. Pamiętam tego. Nie, po tej walce sobie odnowimy wszystkie pepeki i tak dalej, bo nie ma potrzeby takiej na tą chwilę. I chłop będzie miał Tapu Bulu ognistego. Ognisty Tapu Bulu. To mnie pasuje byk. Chyba nawet nie mam takiego Pokemona, typ, który jest ognistym bykiem, a powinien być według mnie. No i Tapu Bulu. Uuu.
Ujujuj. Okej. Jest fajniejszy. Jest fajniejszy od tego podstawowego. On jest smoczy tylko chyba. To nie jest ognisty, ale jest smoczy w takim razie. Aha, czyli on nie jest tym kardynałem ognistych, tylko smoczych. To ma to sens, bo właśnie miał Scaliona, no mogę się domyśleć. Turtona, Turtonator mnie zmylił trochę, że myślał, że będzie ognisty. No w sumie smoczy Tapu Bulu też może być. Okej, no póki co jakoś większych problemów nie mam tutaj. O, nie trafiłem Starburstem. Zajebiście. Okej, lecimy się zmierzyć z... nie wiem. Nie wiem z kim. Nie wiem szczerze, kto może być ostatni, ale mi się wydaje, że może być Luxflon z jakiegoś powodu, że to będzie jako taki champion, którego będę musiał złapać, nie wiem. Okej, mogę save'a zrobić. A nie. Aster? O cię kierwa, Aster. Okej, Astera to się nie spodziewałem jako tego czempiona. Nie jako czempion, tylko jako Lumen. Czy on będzie wodny, co nie? Ej, czemu wodny? Myślę, bo miał, bo on ma przecież Suicuna, więc myślałem, że będzie miał wodne Pokemony. A mam Meganium, Mylomutę. On był lodowo normalny, to był ten mm, Wilczor. Tego chciałem mieć, ale ostatecznie go nie wziąłem do teamu. Czterokrotny kryt jeszcze, więc Rampa. Rampa był normalno smoczy, co nie? Raczej będę szybszy Shulongiem i go po prostu jebnę potężnym tym Starburstem. Grudako? To to jest Grudako. Nie mam zielonego pojęcia. Może Bandeona wystawię, bo go nawet nie używałem jeszcze w tej wystarciu. A, to jest Grudako! Znaczy szczerze nie wiedziałem, bo jakby mój się nazywał Chichi i nie wiedziałem, jak wygląda, jak się nazywa jego ewolucja, więc okej. Nie spodziewałem się tego Pokemona. To, czyżby teraz pora na Suicuna? Jeszcze nie, jeszcze Electroburst. Na Electrobursta mam zajebistą kontrę w formie Requiema i jego Drill Runa. Chłopie, czterokrotnie, czterokrotnie, niemożliwe. Co? Electroburst ma Levitate'a? O kurwa. <laughs> O kurwa. Nie wiedziałem. <laughs> O chuj, nie wiedziałem, że on ma Levitate'a. Nawet nie zauważyłem tego. Okej, no ma to sens. No ma to sens jakiś, nie powiem. No a teraz poleci full restore, więc mogę Rain Dance'a śmiało użyć. W sumie to może być też zły pomysł, bo bardzo możliwe. Teraz mu pomogłem jemu Suicunowi, bo na pewno będzie miał Suicuna jako ostatniego. Jego Suicune będzie trochę silniejszy w deszczu. Będzie silniejszy, no jego wodne ataki będą silniejsze. No i dobra, dawaj Suicuna. Ty tego Suicuna możesz mega ewolwnąć. Zostawiam. Pojedynek naszych Pokemonów. Dawaj, jak wygląda mega Suicune w tej wersji? Okej. Okej, spodziewałem się czegoś lepszego, to be honest. Taki se w sumie. No, spodziewałem się czegoś o wiele lepszego. Wygraliśmy. Nie było jakoś trudno, szczerze. Było w chuj łatwo. Było łatwo, no nie wiem, może team po prostu miałem dobry. Plus Ultra to jest chyba nawiązanie do mm, ten My Hero. Ale teraz będzie nostalgia, moment. Teraz zasługuję na tytuł bycia tym jedynym, wiecie, wybrańcem. No i co teraz będzie? Przeszliśmy, teraz to nam chyba został tylko postgame. No ja postgame'u zwykle nie przechodzę, więc jedyne, co nam zostanie, to chyba Panie Legend jak już. Ale wątpię szczerze, że to... Znaczy, chcę to niby robić, ale nie wiem, czy ja to będę robił. Jeszcze zobaczymy. I co, to koniec? Mogę pominąć chociaż?
Czy bawimy się w typowy Game Freak i nie można pominąć? Okej, bawimy się w typowy Game Freak i nie można pominąć napisów. Okej, będziemy widzieli historię z dwóch stron, czy jakbyśmy byli dziewczynką. No większej różnicy by to nam nie zrobiło, po prostu byśmy byli innym graczem. Bo raczej się toczy tak samo. Jezu, jak ja nienawidzę, jak nie można pominąć napisów, to też jest takie chujowe. Dobra, w takim razie czekamy, aż się napisy skończą i nie wiem co. Tydzień później. Zobaczmy, co tu będzie jeszcze powiedziane. O, zostaliśmy zaproszeni na jakąś imprezę, gdzie Aster w końcu zostaje profesorem regionu. No dobra, nie mogę tego pominąć. Znaczy pominąć, no myślałem, że to jeszcze nie teraz będzie. Dobra, matka, zamknij dupę. Okej, nie wiem, dobra, kontynuować to w sumie. O, tu mamy startery. Co to są? Co? O kurwa, to są startery, które będzie dawał? Ale fajne. Nietoperek, jakaś żaba i słonik. Kurwa. Ale fajne. No bo wodnego startera mam. Kurwa, bym obydwu chciał. Nietoperek, nie, biorę tego. Fajny jest ten, ta żabka jest fajna. Nie chcę jej nazywać, spierdalaj. Okej, czyli dostałem sobie kolejnego startera. <laughs> Fajnie. Fajnie, że już wiecie, zostać czempionem i kurwa dostać jeszcze startera <laughs> nowego. Najlepsze co może być. No, mogę stąd wyjść już na przykład, bo no, na Route dziesięć musimy pewnie się udać, bo było podkreślone. A to nie wiem, czy ja to będę już robił. Nie wiem, czy ja to w ogóle będę robił. A jak już, to nie wiem, czy będzie to robił na odcinkach. Możecie napisać w komentarzu, czy postgame jest fajny. Jeśli mówi, jeśli napisać, że postgame jest spoko, to może zrobimy sobie postgame'a jeszcze. Ale szczerze trochę nie chcę go robić. Bo zobaczmy sobie jeszcze tego naszego startera. Jeszcze jest na piątym poziomie. Fire Spot Attack chyba. Może będzie typu ground. On w sumie tak jakby... On tak jakby napina, jakby jakiś łuk. Może będzie jakimś, nie wiem, łucznikiem, coś jak Decidueye. Fajne by to było. Wezmę go do teamu. Chciałem wam podziękować za tę serię, że ze mną byliście do końca. Seria to była chyba na razie najlepsza seria na kanale, tak mi się wydaje przynajmniej. Najlepsza, najdłuższa i fajnie. Więc jak mówiłem, nie wiem, czy będę robił postgame. Może będę robił, ale nie potwierdzam tego. Więc co, mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie stawić łapkę w górę, suba, komentarz i wyczekiwać na więcej. Czy będą jeszcze Pokemony w najbliższym czasie? W najbliższym czasie nie planuję. Chcę się teraz trochę skupić na jakichś innych gierkach. Jak już mówiłem, nie chcę skupiać kanału tylko na Pokemonach. Chcę, żeby były Pokemony, ale głównym celem kanału są gry, a nie tylko Pokemony. Do zobaczenia najprawdopodobniej w sobotę albo we wtorek, albo kiedyś indziej. Siema!